Dzień dobry. Witam 1 kwietnia. Nie ma 6 rano, 5.50. Ale chciałam Wam przywitać razem z tymi ptakami po sąsiedzku, na drzewie obok. Cała dyskusja. No, jeden to taki głośny, ale ten drugi też. Cały czas. Plus 4. No ta wiosna. No mam nadzieję, ani dzień dobry, że przyjedzie razem z Tobą to słońce. Wielki worek przyjść, proszę. Ale pięknie. Także witam bardzo serdecznie. Kłaniam się niżytko i zapraszam na kaweczkę. No ale słuchajcie, no niesamowite. No, i weź tu człowieku śpi, jak był taki hałas. Ależ oczywiście ten hałas bardzo przyjemny. Ale to jest piękne, właśnie, że jest. Mamy uchylone okno i dyskusja za oknem. Ludki wszystkie śpią. Sobota rano. A tu piękny koncert z samego rana. A gdzie tam do rana? To przed świtem. Do zobaczenia. Witam kochani z poranną kawą. Sobotnio, porannie. My po spacerze. A tak, ptaki urzędują, bo to tak chyba trzeba by nazwać, a słyszeliście. Także, no weź tu człowieku się wyśpi. to powtórzę, jak okno ucholone, a ptaszęta <grystanie> żyją swoim światem. Kawa ze śmietanką, bez cukru. To ta moja ulubiona, 12 procentowa kafezane. Kawa do, do śmietanki. znaczy, jak to jest? Śmietanka do kawy. I posłuchajcie, z cynamonem. A dlaczego z cynamonem? Bo cynamon reguluje poziom cukru. No to niech reguluje. Jakoś tak nigdy nie miałam z tym problemów, ale posłuchaj. A poza tym, słuchajcie, ta kawa smakuje rewelacyjnie. Do tego takie ciacho, takie szarlotka z bitą śmietaną albo z lodami. Oczywiście ta szarlotka, żeby była z cynamonem. O, jakie sobie tutaj wymarzyłam. Kochani, toż to moje okno, chciałam, tak, witam Was w mojej kuchni. I posłuchajcie, chciałam się, chwale, chwale się, oczywiście zobaczcie. To jest Zazdroska, czyli Firaneczki, przywieziona z Polski. Jest na Allegro. Jak ktoś potrzebuje, proszę, mogę link wysłać. I teraz posłuchajcie. No, wieszam tą stroną, o, bo to tak tu jest, lewa, tu prawa. To, żeby było przez okno ładnie widać, no bo przecież tutaj w okolicy to nikt nie ma, a jeżeli ktoś z Polski to pozna wzory łowickie. Także. Firaneczka jest ładna, pięknie umarszczona. Słuchajcie, krótkie okno. <słuchajcie> wąskie, wąskie. Dobrze, wieszamy z powrotem. W komplecie były te dwa serca, to znaczy jest firaneczka i do tego serduszko. Można sobie tak przypiąć, a ja tu i tak widać, że było ładnie powieszone przez okno. Tutaj już pelargonie. Co prawda, pelargonium, pelargonie, tak. W takich trzech kolorach, w odcieniach różowych. Ten akurat najjaśniejszy kupiłam, żeby posadzić na balkon. Także chwilę stoją w kuchni. Tu jeszcze na oknie. Moje szczepki, ale tu posłuchajcie ten kwiatek. Mm, to mi korzonek już puścił. Bardzo mi się on podobał. Taki jest ciekawy. A, tutaj gruntik. Także niech sobie tutaj rosną. Ten mój. Nie muszę go sprawdzić jeszcze. Jak on się nazywa? Tu posłuchajcie. Ach. To jest solidny kwiatek. Zieliska to jest bardzo solidny kwiatek. On po prostu rośnie. Już korzonki są. Także jeszcze chwila i przesadzę. Tutaj, Jadziu, dzień dobry. Paprotka od Ciebie. Zobaczcie, jak... Bo, posłuchajcie, paprotka lubi taki półcień. I wtedy pięknie rośnie. Jak postawimy na słońcu, w moment robi się taka jasna, blednie, nieładna. Czyli półcień. Ja mam tutaj um, um, takie północno-zachodnie okno. Także idealnie, ale już jest, jest co rozsadzać. Także za chwilę, jak się tylko ociepli, to na balkonie zaszaleje, <laughs> zaszaleje, poprzesadzam, no bo wiosna to wiosna. Witam cały mój świat, kłaniam się niziutko. <laughs> Witam Justynko. Witam Gabrielo. Witam Annę Marię. Jak tam bieganie, Anno Mario, idzie? Bo słyszałam od Danii, że idzie, idzie. <laughs> Sylwusiu, dzień dobry, Anusia już witam, ale jeszcze raz przywitam. Anusia, naprawdę proszę przywieźć tego słoneczka, bardzo dużo, cały wielki wór takich, jak jest święty Mikołaj, jest zworem prezentów, to tutaj proszę przywieźć worek słońca. Dla nas, no dla, dla Polski, tutaj dla Europy całej, dla nas gdzie jest tylko chłodno i te chmury, to żeby to słoneczko rozgoniło te chmury. Witam Basieńkę. Izabela, dzień dobry. Joanny, witam bardzo serdecznie. I witam. Och, Mario. Mario, oczywiście Cię wyglądam. Zawsze sprawdzam. O! Przyszedł dzwonek. No, dalej dzwonimy po wiosnę. Pani wiosno, pani wiosno. <noise> Zielony. Ja nie wiem, czy posłuchajcie na jesień, jak będę wołała zimę, to żeby posłuchajcie, było tak, że może trzeba będzie dzwonek zmienić. No lubię, ja w ogóle szukałam, posłuchajcie, takich dzwonków kryształowych, to może, no on jest szklany, to do kryształu to jeszcze kawałek, ale jak jeszcze kryształowy spotkam, słuchajcie, jakby ktoś wiedział w jakich sklepach są, to podpowiedzcie, bo ja tak, bo to jak się trafi, o, jest dzwonek, na wiosnę dzwoni. No ja tu w bluzce w motyle, także czekam na wiosnę, nie, wiosnę, wiosnę to by mamy, tylko, żeby było troszeczkę cieplej. U nas żonkile przepięknie kwitną w parku w ogóle. Posłuchajcie, tu jest także tak. Najpierw kwitły przebiśnieki, to teraz już tak trochę już ich nie widać. To teraz już żonkile, jest zielona trawa, jakiś trawnik, jakiś nasyp, jakaś górka jakiś, tak. Lasek niewielki, już tu żonkile i tam żonkile, takie z tych mniejszych. Posłuchajcie. Bardzo ładnie to wygląda, ale żeby nagrać, to żeby była taka przyjemność posłuchajcie, żeby było piękne słońce. A nie. Poszliśmy teraz na spacer. Posłuchajcie z samego rana czapce zimowej ja i w kurtce zimowej, no plus cztery, no plus cztery. No to plus cztery to jest taka późna, nie, to jest już taka wczesna jesień. <ścoughs> Kochani, y Justynka, nie, to Jasia. Jasiu, dziękuję wtedy, że podpowiedziałaś. Gałeczki. Gałeczki się sprawdzają, sprawdziły się. I posłuchajcie gałeczki. W obi. Sam. Tutaj były w akcjonie 4 sztuki za 2,49 euro. Oiro. To po tutejszemu oiro, bo tak to euro po polsku. A w obi. Owszem, wybór jest tylko. Najtańsza, 1,89 za sztukę. No to tak są. Dwa, trzy, cztery, pięć. No te, co mi się już tak naprawdę podobały, posłuchajcie, 5,40 za sztukę, a potrzeba było do zestawu 11. Nie, no to nie o to chodzi, posłuchajcie. To nie o to chodzi. To nie chodzi o to, że by jakieś takie bajeranckie. Nie, to tak. Te właśnie szklane są przezroczyste, ładnie, to się, ładnie się łapie, bo są takie stoszkowane. Posłuchajcie, hmm, pokażę Wam jeszcze z bliska. Raz, tych, co nie widział. Zobaczcie, bo to też, bo są też kuleczki. Są na jasnym, są na ciemnym, tutaj na, na tej podstawie, i są kuleczki, ale ten, ten stożek jest przecież chodzi o to, żeby otworzyć szufladę, otworzyć szafkę. To tak, o, łatwiej je złapać. A że sprzedawali po cztery w <grym> zestawie, no to jedna została w zapasie. Kochani, a tu jeszcze wiosnę pokażę. Tak, u mnie w domu, tu też. Kupiłam bardziej. Posłuchajcie, taki zestawik 3,30. 3,30. A tu pochwalę się. Posłuchajcie, czym się różni? Bo przecież święta wielkanocne praktycznie za tydzień. Jutro niedziela palmowa, a to tydzień święta. Czego nie ma w Niemczech? Posłuchajcie, białego barszczu nie ma. Zakwasu białego barszczu nie ma. Owszem, kapusta kiszona jest, ale z tych polskich potraw, zresztą stosowana tutaj też chętnie, może troszeczkę w innym wydaniu ona jest taka bardziej delikatniejsza, ale posłuchajcie, czyli mamy biały barszcz i żurek. To czym się różni jedno od drugiego? Biały barszcz jest robiony, zapielany, to znaczy na przykład zakwas jest robiony na mące przednej, a żurek jest robiony na mące żytniej. Ale gdy nie mamy mąki żytniej, bierzemy płatki owsiane górskie, Możemy je zmielić, ale możemy później to w całości zmielić, prawda? I teraz zobaczcie. Bo one, posłuchajcie, bo ja już robiłam z tego przepisu, one się tak troszeczkę rozpadają. Czyli łyżka stołowa płatków owsianych i 100 ml przegotowanej letniej wody, czyli tu jest litr, on troszeczkę już wyparował. Także tu był litr i 10 łyżek, do tego pół główki czosnku, tak pokrojone, posłuchajcie. Nie, jakoś specjalnie drobno nie kroiłam. Do tego y, parę, no y, nie wiem, ze trzy ziele angielskie i ze trzy listki laurowe. To wszystko. I no on minimum pięć dni. U mnie jest w tej chwili tydzień. I oczywiście, słuchajcie, dlaczego pokazałam Wam tą łyżkę? Bo to jest tak, nastawiamy w kuchni i mieszamy raz dziennie. A pachnie? Ach, ale czoskiem pachnie. Mm, ale będzie biały barsz na święta. Także łyżka drewniana i nie zakręcamy, tylko szmateczką albo papierem. Proszę bardzo. Gumeczka i sobie dojrzewa. Jak już był, był lekko zakwaśny, to tak przelewamy, no, przecedzamy, mielimy, miksujemy, przepraszam, miksujemy. I do, but do, znaczy do butelek, czy do, do słoików, jak tam komu pasuje, do lodówki, żeby było chłodne miejsce. Także, a tak to stoi w kuchni tu. O, posłuchajcie. Co jeszcze, kochani? No to tak, witam z kuchni. O, ten regał, jeśli chodzi o to, no to jest, posłuchajcie, z Ikei, tak jak już wspominałam, przynajmniej za dwa razy. I to jest tak, w zestawie jest to, jakby ktoś kupował, bo to, posłuchajcie, no, rzadko, znaczy, kuchnie się robi raz na ilość. Czyli tak, jeżeli kupujemy ten zestawik w Ikei, bo poszliśmy, obejrzeliśmy, no i oczywiście zamówiliśmy przywożą. Z dostawem to w, Ikei, w całej co Europie jest wygodne. I teraz tak, jest BLAT. No, szafki powiesiliśmy z tej strony, bo tak nam pasuje. I teraz tak, jest BLAT. Do tego jest zlew, do tego jest bateria, do tego są wszystkie wężyki. Tylko teraz tak, no to kupić mebel i zamówić, zobaczyć, zamówić to w ogóle żaden problem. Tylko teraz to wszystko trzeba złożyć, bo to przyjechało w 11 paczkach. I teraz tak, na zlew trzeba wyciąć otwór. Tu na płytę trzeba wyciąć otwór, ale no, żebyście wiedzieli, I przychodzi blat w całości, a tutaj jest, znaczy, blad dotąd, a tu ta szafka jest osobna szuflady. O, tu mam taki, posłuchajcie, o, mogę się też pokazać. Posłuchajcie, bardzo mi się to podobają te szuflady, bo one nareszcie mam porządek z wszelkiego rodzaju ziołami, przyprawami. Czyli szuflada, pojemniczek i. Czyli koper suszony to przywożę z Polski. Chociaż tutaj też to oczywiście jest włosczyzna suszona. Tymianek oregano. O, papryka, liść laurowy. I to, posłuchajcie, jest tam w naszej okolicy, w mojej okolicy, w Polsce. I to kosztuje 2 3 złote, także tak jest. Oni to pakują, tam akurat niedaleko nas. O. I wstawiamy, zasuwamy. Wczoraj, przedczoraj kupiłam. Posłuchajcie, <gryw> nie wiedziałam, no takie, takie przydatne rzeczy. To jest pojemnik z przykrywką, z dziurkami na cukier puder. No to tak, już mogę smażyć placki, pla, placuszki albo racuszki, a tak myślę o pączkach. Posłuchajcie, zamykamy. O, cynamon też stawiamy i zamykamy. Kochani, to tak było wstępem. <śmum> Wstęp taki ogólny. A jaki jest, jaka jest myśl przewodnia na dzień dzisiejszy? Jak czasem warto... Warto interesować się takimi ciekawymi rzeczami, na przykład ciekawymi. Gdy przyjdzie do nas jakaś informacja, i powiem wam to na przykładzie naszego znajomego z Kozienic, bo słuchajcie, znajomego. Ja nie wiem, czy myśmy się w ogóle widzieli, ale tak coś gdzieś tak powiem, coś tak na gdzieś jakiś takim wspólnym. Ja nie pamiętam, czy to był film, czy to jakiś był jakaś telewizja, czy coś. To no, w ramach komentarzy i później na Facebooku zaczęliśmy rozmawiać. Pan na emeryturze stwierdził, już żoną tak jak najbardziej, i stwierdził, że on jednak pozna swoją przeszłość. I tak na temat rodów, bo to, a, bo to był temat, którym się tym zajmował i on opowiada, o, znaczy opisuje, jak, jak to do tego doszło. No i mówi tak, no faktycznie, no przecież mogę pójść zobaczyć, no ale jak się dowiedzieć, skąd ten nasz ród, no to trzeba sprawdzić, jak jest w papierach. Czyli idziemy do Urzędu Stanu Cywilnego i bierzemy wypis aktu rodzenia, o tak. No, i on poszedł. No, i pani się go pyta. Proszę pana, pan sobie życie, y, skrócony czy pełny? I on mówi, w sumie nigdy się nad tym nie zastanawiałem, a on mówi, no tak, no pełny jest więcej informacji, taka jest już ta informacja konkretna. To pani da pełny. Proszę sobie wyobraźcie, kochani, że on z tego pełnego aktu urodzone, urodzenia swojego dowiedział się, będąc na emeryturze, że był dzieckiem adoptowanym. Ale posłuchajcie. I to dopiero się wtedy zaczęło. I on doszedł do tej swojej, posłuchajcie, do tego swojego rodu, z tej adopcji, że on, nie wiem czy do XV wieku nie doszedł, i nagle się okazało, że zobaczcie, jak to jest tak: idziemy w jednej sprawie. Mamy określony pomysł, działanie i idziemy do przodu. I nagle się okazuje, że idąc w jednej sprawie, spotykamy dwie inne, które nam pokazują się w całej rozciągłości. Zobaczcie jako ciekawość, czyli można powiedzieć, że zawiodła go tam intuicja, czyli coś, co w nim się działo, o czym nie miał pojęcia. Bo mówi, wie pani, tak, wie pani, jak ja byłem zdziwiony, to z tego wszystkiego od razu i żonie zrobiłem, mówi, no ale nie, żona nie była adoptowana. Ale zobaczcie, jak pewne rzeczy są przy nas, a są tak delikatnie zakryte. Nawet bym powiedziała, bardzo ukryte. <laughs> jak to warto, o tak powiem teraz, warto odkrywać takie rzeczy, znaczy tak interesować się, bo pewne informacje nas prowadzą do innych informacji. I ja zawsze się śmiałam, że jak posłuchajcie, kiedyś, kiedyś chodziłam na różne tam spotkania biznesowe, oczywiście to w tym, tym, tym że szłam w jednej sprawie, a wychodziłam z innymi informacjami, których w ogóle się nie spodziewałam. To tak kiedyś miałam na takim spotkaniu w Warszawie, Bogusia, z Bogusią, posłuchajcie, no to było niesamowite. E, wymyśliłam sobie, że ja będę miała kontrakt z określoną firmą. Nie było się jak dodzwonić. Posłuchajcie, dzwoniło się na centralę i centrala tylko łączyła z określoną osobą, ale jak jej nie znałeś, czy działem, to nie połączyła. Koniec kropka. To było kawałek temu. No nie, nie można było przejść dalej. I wpadłam na genialny pomysł i dzwoniłam tak. Jak było na przykład 12688 centrala, to ja dzwoniłam 120 nie, było tak, centrala były zawsze końcówki 0. No, zawsze akurat w tym przypadku. Na przykład 12600, No to ja dzwoniłam tak, 126201. Halo, proszę pani. No i się przedstawiam, proszę pani, bo ja to dzwonię do tego i tego działu, bo no, najpierw to no, w nie wiedziałam, jaki ten dział jest. Ale dzwoniąc i mówiąc, że szukam jakiejś tej osoby takiej i takiej, to te osoby podpowie, Aha, mówi proszę pani, to nie tu, to proszę się dozwonić do tego i tego działu. A ma pani może numer? Zaraz sprawdzę. I posłuchajcie, wykonując pięć telefonów, wtedy dodzwoniłam się do określonej osoby, tak, do sekretariatu tej osoby, i o babeczka w końcu: Posłuchajcie, przedstawiłam się z takiej, z takiej firmy, że taki, tak, taki, tak chciałam, tak, oczywiście. Proszę przyjechać na spotkanie. No to posłuchajcie, jedziemy z kolegą. No, wow, jedziemy tak, do dużej firmy. No, słuchajcie, do takiej ogólnopolskiej, do Warszawy na spotkanie. Wchodzimy na spotkanie i zamarłam. Ja tę kobietę znam. Znaczy, znam. Słuchajcie, jakbym ją znała, bo to jest niemożliwe. Ja jej nie znam, ja ją widzę pierwsza w życiu, ale jakoś jest mi bliska. O, tak bym powiedziała. Rozmawiamy o tym, o tym. Ona też zadowolona, uśmiechnięta. Bokusia. No i posłuchajcie, i już po tym spotkaniu byłam z kolegą, mówi tak, przepraszam pani, tam, tak, tak. Y, czy może mi poświęcić pani trzy minuty, bo mam takie pytanie prywatne. Ona i posłuchajcie, mój kolega się zdziwił, a ona nie. Tak, oczywiście pani Magdo, proszę. No, kolega wyszedł i ja tak, jak jej ja do niej wtedy powiedziałam, witam panią, moją panią fioletową. Dlaczego filetową? Nie wiem. Teraz to wiem, że to jest taka energia koloru, takiego spokoju, ale wtedy tak to zabrzmiało. A ona, witam cię bardzo serdecznie, czekałam na ciebie. Ja wiem, że ty do mnie miałaś przyjść. Ja nie wiedziałam, jak się nazywasz. I posłuchajcie, to było tak niesamowite, jeszcze dzisiaj ciarki przychodzą. I ona opowiadała o swoim darze. Spotkaliśmy się już później parę razy w życiu, jeszcze żeby po prostu, no bo po coś to spotkanie było. Wymieniały się informacje, ale opowiem o niej. Jest gdzieś, idzie w Warszawie, tłum ludzi, posłuchajcie, i nagle czujesz, że ktoś ją łapie za rękę, ktoś pobyczka ją łapie za rękę i mówi, nie marnuj tego daru. No i mówi tak, zamarłam. Nie no, wiecie, to są różne choroby psychiczne, zaraz każdy się tłumaczy. Jest gdzieś w innym mieście, zupełnie gdzieś tam też, ale mówić, że to zawsze był tłum ludzi, to nie jest tak, że szła pewna osoba, była sama i coś, nie. I gdzieś się czymś tam czy dotknęła, czy stuknęła i się odwraca, a ta osoba się do niej uśmiecha, tak jakby celowo ją zawadziła w łokcie i mówi tak, nie marnuj tego daru. No ja nie mówię, że może to są dokładnie te same słowa, ale chodzi o ten dar, który ona ma. No ale mówi tak. No ja wiem, że mam pewne. To znaczy, ona m, takie miała, m, jak to ona powiedziała, zdolności, intuicje, i ona. M, Przychodziły do niej obrazy, przewidywała jakby, widziała przyszłość, ale ona w to nie wierzyła w żaden sposób. I ona wtedy już zaczęła się zastanawiać, ale jeszcze mówi: Nie, nie, to niemożliwe, nie mam żadnego daru, bo w ogóle tego nie bra, pod uwagę, że to jest jej dar. I posłuchajcie, jest gdzieś w innym miejscu, mówi: Jesteśmy nad morzem, z mężem, z córką i babeczka na plaży, gdzieś tam sobie idą i z daleka się do niej śmieje. Posłuchajcie, to jest cały czas inna osoba, posłuchajcie. I ona mówi tak, śmieje, tak się uśmiecha do niej. No i ona mówi, mogłabym też taka uśmiechnięta babeczka. W ogóle posłuchajcie, oaza za spokoju. I ona mówi tak. I ona mówi tak, że ta babeczka idzie i ki, kiwa do niej głową. Tak, dokładnie tak. Tak mówi, nie marnuj, uwierz w siebie. Podobnymi słowami, prawda? No i ona mówi tak. I ona wtedy już do niej powiedziała tak, już wierzę. I posłuchajcie, życie się toczy i mówi, no i ja mówię, ale Bogusiu to powiedz, e, taki jakiś przykład. A ona mówi tak, pojechaliśmy na wczasy z mężem i z córką. No to ja mam luzik, mówi, ja zostaję w pokoju, a mąż z córką taką jakąś w szkole podstawowej, chyba ta córka wtedy była, to pójdą na basen. No bo specjalnie pojechali do tego ośrodka, tam był taki basen, dziecko chciało, fajny basen, w ogóle super. I posłuchajcie, mówi tak, już od rana miała coś takiego, że, że coś się stanie. Ale mówi, nie, no nie będzie przyjechali na wczasy, są w budynku, to co zawali się budynek. I ona mówi, odpychała te obrazy od siebie. No i jak się miała relaksować w pokoju sama, jakiś tam plan sobie zrobiła, jakąś maseczkę, tu tam szmery, bajery, no to mówi, nie. Nie, muszę po prostu sprawdzić. Zamyka klucz, zamyka pokój, bierze klucze i idzie na basen. I wyobraźcie sobie, że był wypadek na tym basenie, to znaczy ta córka, coś tam się stało, gdzieś się uderzyła i ona przychodzi i widzi. I ona o tym wiedziała, że to się wydarzy, prawda? A mąż mówi, ty, a skąd wiedziałaś? A ona mówi, no wiedziałam. I przyszła, to znaczy wiecie, no tam nie było jakoś bardzo groźnie, ja już nie pamiętam teraz nie chciałabym tu nakłamać. Ja nie wiem, czy to dziecko się skacząc do głowy uderzyło o beton czy coś, tylko chodzi o to, że był wypadek z tym dzieckiem. No i ta mina tego męża, który mówi, no ale skąd wiedziałaś? No bo właśnie, no bo i to nie było kwestia, że oni poszli i tam nie wracali, ileś, tylko to było za jakąś chwilę, bo ona mi no nie mogą sobie miejsca znaleźć. I teraz zobaczcie, kochani, jak to jest. Jak wiele takich mamy zdarzeń w życiu, że nie wierzymy sobie, bo... To jest temat tego, tego. Aha, bo pierwszy wstęp był kuchenny, teraz idziemy dalej. <laughs> idziemy dalej. Także zobaczcie, jak to wiele, wiele takich mamy spotkań. Wiele takich, i ja dlatego mówię, czasem jak nas ciągnie jakiś temat, albo w ogóle jakiś kierunek, że może byśmy poszli coś tam, zobaczyli to już nie, bądźmy po prostu ciekawi. I otwarci, że to już nie jest ten temat, bo jak mógł nas tamten temat przyciągnąć, jak tego pana z kozienic, który o tym w ogóle nie miał pojęcia, bo to była największa tajemnica. Który nie miał pojęcia i idąc w tej sprawie, tak na zasadzie, wiecie, yy, no dobrze, no sprawdzę, no dobra, no wezmę. To dowiedzieć się takich rzeczy, prawda? Jak to zobaczcie, to życie jest ciekawe i jak, co jest jeszcze? Jak... Z, yy, Przychodzi pewien czas, aby zrobić daną rzecz. Przychodzi na nas czas. Ha? Czyli musi przyjść dany czas, musi zadziać się coś. Czyli czasem ta cierpliwość jest nam potrzebna, że tak nam się wydaje, że to już się powinno zadziać. Tak, już teraz w ogóle. Nie, a dlaczego się nie dzieje? Bo to już, słuchajcie, już wtedy mam A Powinno być tak, a powinno być inaczej. Nie, nie, nie. Jeszcze masz kogoś spotkać w życiu i jeszcze masz coś zobaczyć, masz coś przeżyć, masz coś, masz coś do zrozumieć. Kochani, życzę Wam ciekawych spotkań, ciekawych kierunków i może nie trzymajmy się kierunku, to tak jak z tym planem. Plan robimy, bo znamy. Umysł planuje, bo zna. Aha, no to pojadę. Dobrze, to plan, można, kierunek trzeba przyjąć, prawda? Ale zacznijmy marzyć, bo te marzenia otwórzmy się na marzenia, bo te marzenia otwierają nam oczy na te inne sprawy, które są nam bliskie. Pa, do zobaczenia wkrótce. Pa, a dla wytrwałych taki oto widok. Kochani, to jest dekoracja świąteczna, zbliżające się święta Wielkanocne. Posłuchajcie, no to jest jedyne w swoim rodzaju. Taki ogródek i zaznaczę, że jest to prywatne mieszkanie, prywatny dom. Piękne. <laughs> to znaczy niesamowite. No takiej dekoracji to jeszcze nie widziałam. Prawda?